W Polsce jest około 2,5 tysiąca hoteli, a ja znalazłem najtańszy z nich. Jedziemy teraz sprawdzić, czy to, że jest najtańszy, znaczy też, że jest najgorszy. Za jedną noc dla dwóch osób zapłaciłem w nim 100 zł. Czy to dużo? Jak na hotel? Chyba nie. Piękny, budzący respekt i najtańszy. W centrum miasta z bogatą historią, które słynie z polskiej Sahary. Dobrze słyszeliście? W Polsce mamy pustynię. Co prawda, no nie w tym miejscu, nie w tym mieście, ale to miasto jakby z tego słynie, że gdzieś tam obok jest pustynia. No tak, w jakim mieście? Dąbrowa Górnicza. Tu jesteśmy właśnie, w Górniczej Dąbrowie. Stop! Musimy jeszcze sprawdzić, co nas czeka, więc czytamy teraz kilka opinii. W oknie zamiast rolet był zawieszony papier toaletowy. W łazience był bardzo nieprzyjemny zapach kanalizacji. Sufit w kilku miejscach był w opłakanym stanie. Telewizora w pokoju nie było, zamiast tego wystawał kawałek kabla antenowego. Jedyne, na co liczę, to to, że zobaczę ten papier toaletowy w oknach. Innowacyjne rozwiązania. Jeśli coś działa i jest głupie, to nie jest głupie. W kuchni brudno, w zlewie jedzenie, w kuchni latają muchy, latają po kuchni szczury. W łazience kabina prysznicowa się nie zamyka, w pokojach kurz, fatalne jedzenie, niedoprawione, nie da się zjeść, okropieństwo. Nie polecam, strasznie drogo i zdzierają kasę z ludzi. Brzmi strasznie, ale nie dajmy się zwieść, to jest najtańszy hotel. Wygląda na to, że będzie co sprawdzać, więc przygotujmy sobie tutaj listę rzeczy do sprawdzenia. Brudno, brzydko, robaki. Błagam, oby to nie były pluskwy. Dziś noc nieprzespana, pluskwy w pokoju. Znowu one. Czuję się prześladowany. Mam nadzieję, że damy radę tutaj spać, bo nie mamy innego wyjścia. Nie mamy gdzie spać w Dąbrowie Górniczej. Zostaw like, jeśli jesteś z Dąbrowy Górniczej. Hotel nazywa się Pałacem i możecie sobie pomyśleć, gdzie tu jest pałac? Przecież to są same bloki. Dopóki nie zobaczycie tego. Pierwszą rzeczą, jaką sprawdzimy, jest dojazd. Na dojeździe możemy zobaczyć kilka większych dziur, takich jak na przykład ta. No i kilka też mniejszych dziur, takie jak ta, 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 ta. Ale nie ma totalnie dramatu, słuchajcie. Ja tu wjechałem, auto przeżyło, ja przeżyłem, moje zawieszenie również, więc wasze też powinno. Parking jest i to nawet taki całkiem spoko. Jeden tutaj i drugi tam. A jakbyście tu miejsca nie znaleźli, to macie też miejsca przed blokami. Wszystko jest na tip-top. Okazuje się, że recepcja nie jest w pałacu. Recepcja jest na zewnątrz, więc musimy tam teraz podejść po klucze do naszego pokoju. Dostałem wszystko w SMS-ie, więc w sumie nie wiem, po co jest ta recepcja. Może się przyda, jeśli będziemy chcieli robaczki zgłosić. Zobaczymy. Pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca przed pałacem, to są schody. Schody, do których w ogóle prowadzi droga. Zobaczcie sami. Schody mało pałacowe, bardziej takie łazienkowe i to nie takie łazienki królewskie, tylko takie łazienki szpitalne. Pamiętajcie, że to jest hotel za stówę, to jest 5 dych na osobę. To naprawdę jest git. Ej, wydaje się taki premium kiedyś. Nie ma niestety windy, ale też jest fajnie. Mamy ładne schody, piękne poręcze, piękne rzeźbienia. Tu patrzcie na te obrazy w takich ramach w ogóle. Ej, te ramy są świetne, ja bym chciał takie na chatę. Wyobraźcie sobie to, wchodzicie do tak pięknego miejsca. Zdobienia, ściany piękne, tapety. Wszędzie są, wiecie, ładne, klimatyczne obrazy. I nagle to.
Pokażę ci coś jeszcze, dobra?
No dawaj, pokażę mi. Ej, nie. Ja prosiłem o prywatną łazienkę. Mamy prywatną łazienkę, ale poza <laughs> bez pokoju.
Bez pokoju.
To jest pokój numer 5. Ewentualnie łazienka ogólnodostępna. I kochani, najwyraźniej mamy też osobny prysznic. Nasz pokój? Prysznic. Ej, zapłaciliśmy 100 zł, 5 dych na osobę, a mamy 3 osobne pomieszczenia dla siebie. Jest i on. Zapraszam was. Nie nazwałbym tego iście pałacową sytuacją <laughs> aktualnie. Wydaje mi się, że jeśli był jakiś, nie wiem, 1300 rok i bym witał kogoś w pałacu i bym dostał taki pokój, to poczułbym się urażony. No niestety, moi kochani, pokój zdecydowanie różni się od reszty wystroju pałacu. Cały pałac wygląda pięknie, jest wystrojony, fajny, jest ładnie. A tutaj jest turbo szpitalnie. Zwłaszcza, że nie mamy łazienki, która jest razem z pokojem. Ja byłem przekonany, że będziemy mieli własną łazienkę. No niestety nie mogę się do tego przyczepić, ponieważ mamy prywatną łazienkę, tylko no jest na końcu korytarza. Mamy prywatny prysznic, który jest też na końcu korytarza. Na pierwszy rzut oka już rzuciło mi się w oczy dużo przebarwień na ścianach. Wystrój no wygląda po prostu, jakby to było turbo stare i dawno nieremontowane. Zacznijmy sobie więc może od takich podstawowych rzeczy, które powinny znaleźć się w hotelu. Mamy telewizor, Plasma TV.
And bought myself a plasma TV. Check it out.
Telewizor działa? Działa. Kolejną rzeczą, która powinna być w każdym pokoju hotelowym, jest lodówka. A tak się składa, że całe szczęście jest tu też lodówka. Tu jest zamrażarka chyba. Jest ciepła.
Nie jest podłączona w ogóle do prądu.
Nie jest podłączona?
Nie.
Są tu jeszcze smugi po wycieraniu jakąś ściereczką czymś, więc było czyszczone. Dobrze. Czajnik. Czajnik jest też bardzo ważny. Nie ma kamienia, ale pływają w nim jakieś dziwne czarne okruszki. Nie pijemy herbaty chyba. Zawsze jestem ciekawy tych właśnie talerzyków, sztućców, czy to jest czyste. I tutaj na pierwszy rzut oka wygląda, że wszystko jest naprawdę ładnie. Ej, nie no. Klasunia. Nożyk też fajny, czysty. Nie ma żadnego śladu takiego kolorowego od dołu, jak często bywa. Kolejną rzecz, jaką dostaliśmy, to są te kubki, kawusia, herbatka, cukierek, łyżeczka i kubek taki średnio czysty. Kubeczek numer 2 też z zaschniętym spodem, taki jakby ktoś tam nie dojechał do końca, czyszcząc po prostu gąbeczką. Takich podstawowych rzeczy to jeszcze fajnie, że są też dwie lampki, obie działają. Więc jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy, które powinny być w hotelu, tutaj są. Fajnie, jakby ta lodówka była podłączona przed naszym przyjazdem. Teraz łóżko, łóżko, łóżko. Najważniejsza rzecz w każdym hotelu to jest łóżko. Czy jest wygodne, czy jest czyste? To jest ważne. Na tym będziemy spali. Przyjeżdżamy do hotelu po to, żeby spać. Zacznijmy sobie od poduszki. Poduszka wygląda na czyściutką. Jest bardzo miła w dotyku. Prosto z prania. To jest zapach proszku do prania. I ten zapach mi odpowiada. A jak wygląda pod poszewką? Czy ma ślady przepocenia? Tak. <laughs> Jakiś mały żółty Jakiś mały żółty plam jest. Patrzcie ją. Oj, ej, to nie jest dobry znak chyba. Kurwa, widzowie, ja byłem w zbyt wielu miejscach, w których były pluskwy. I jak coś, widzowie, to widać je dużo bardziej żywym okiem, ponieważ tych plam nie ma tak mało tutaj. Po prostu takie lekkie są, ale są. Ja w domu nie mam takich poduszek i wydaje mi się, że nawet nigdy nie doprowadziłem do takiego stanu poduszki mojej. Teraz mamy pościel. Wydaje mi się, że to znowu jest rzecz, której nie ujrzy kamera, ale ja to widzę. To jest żółte.
Tak jest, no.
Ewidentnie tu jest białe, tu jest żółte. O kurwa. O kurwa, nie. Dobra, jedna rzecz. Szczerze, wy moglibyście patrzeć na to z tamtego bloku drugiego, byście zobaczyli tą plamę białą. Żółtą, przepraszam. <laughs> Tą białą plamę na tej żółtej pościeli przebarwionej byście zobaczyli z bloku obok, jestem tego pewien. Więc kamera na bank to ujmie. Wiesz co, widziałem chyba jeszcze gorszą rzecz, jak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Tak.
No.
Bum. Ja wcale nie miałem jakiegoś złego przeczucia co do tego hotelu. Ja myślałem, że to będzie okej, nie?
Tak. Z zewnątrz jakby ładnie wygląda.
Jakby... Tak, ja się
I początek.
totalnie spodziewałem czegoś fajnego i miłego tutaj. Zobaczymy jeszcze, jak restauracja wygląda później, więc oglądaj do końca, tak? Bo potem jest jeszcze jedzenie i restauracja i dowiesz się, czy my tu będziemy spali, czy nie, bo podobno mają być tu pluskwy. Kołdra numer 2.
O, nie no, jak ktoś to przybierał, to musiał to zobaczyć.
Całe szczęście, że sprawdzałem, bo ta jest gorsza.
No. Widzowie tego tak nie widzą, bo się trochę prześwietla. Ale jakby ta ma mega mało białego. Patrzcie, tu jest białe, widzicie?
Tu jest białe.
Nie, to nawet nie jest do końca białe, nie?
A no tak, no to nawet to też ma delikatne plamki, ale to jest w miarę białe. To?
To jest cała kołdra, tak wygląda, a tak jest w tym miejscu, gdzie jest biała.
Materac jest żółty. Nie wiem, czy jako nowy też był żółty. No nie wiem, no nie jest fajnie, okej? Nie jest fajnie. Ale nie ma też na nim dramatu. Nie ma póki co żadnych jaj, pluskiew, robaków. Póki co tylko po prostu jest żółty, nie? No druga strona też. Nic, nic specjalnego.
Ja nie wiem, jaki jest popyt na pobyty w Dąbrowie Górniczej, co nie?
Szczerze, szczerze mało pewnie.
Ale no pewnie małe, ale tu mógłby być dosłownie najpiękniejszy hotel w Dąbrowie Górniczej, jakby tylko chcieli.
Na luzie. Kochani, stwierdziliśmy, że będziemy tu spać, ponieważ mamy własny koc i własną poduszkę. Po prostu walniemy się na jednym małym łóżku. Dobrze, kochani, przygotowaliśmy sobie już spanko. Patrzcie teraz, jak to wygląda.
Za naszym łóżkiem, tam gdzie jest głowa, był taki pająk. I nie nagraliśmy tego, a to by było dobre. Taki, naprawdę. <laughs> Nie żartuję, no naprawdę taki był. I się schował tam za naszymi głowami.
Ja się zaraz zleję, więc uciekam siku. Sprawdzimy razem łazienkę, chodźcie. Ej, dobra, to jest taka malutka klitka. Co tu się dzieje w ogóle? Patrzcie na to. Jest lewik. Tutaj jest kibelek. Tu jestem ja. Nie mam jak nawet wejść. Ej, ale jazda, po prostu ja się mogę obrócić maksymalnie. To jest wszystko, co mogę zrobić. Jak na to, że to jest hotel, to mega lipny standard, przysięgam. Jest papier. Cieniutki, lipny papier. Niestety. Ej, żeby nie było, ja tu rąk nie myłem. Ręce tu ma Natalia.
I tam się już leje woda w ogóle. No powiem wam, że jak na to, że to jest łazienka hotelowa, to jest trochę lipa. No dobra, ale przynajmniej jest tu czysto, więc czystość spoko, ale warunki hotelu... Kochani, my teraz idziemy już spać, bo jest już trochę późno. Rano sprawdzimy prysznic, rano sprawdzimy też restaurację i sobie wszystko podsumujemy. To w ogóle majster nas obudził jakiś.
To jest majster?
No, to nie jest jakiś gość w szatni, to jest ktoś, kto tam wiesza coś. Wstaliśmy, widzowie, czy się wyspałem? Średnio, na tym jednym małym łóżku we dwójkę. Ale dzionek jest piękny, trzeba iść się umyć, więc teraz sprawdzimy sobie kabinę prysznicową, bo jest ogólnie oddzielnie, co jest crazy dla mnie. Jest tutaj kabina prysznicowa. O tak ona wygląda. Mam też ręcznik ze sobą i musicie mi uwierzyć na słowo, ale ręcznik naprawdę jest czysty i pachnący. Wykończenie tego miejsca też zostawia dużo do życzenia, bo tutaj jest bardzo dużo takich niedokończonych miejsc i w niektórych miejscach jest też trochę kurzu, brudu. I teraz kabina prysznicowa. Zobaczmy, czy jest tutaj jakiś grzyb i jak to wygląda. Tu jest taki dziwny, brzydki, czarny osad. Nie wiem, o co chodzi, przekonamy się zaraz, ale ogólnie jest czysta. No poza tym jednym małym mankamentem. Wywietrznik tu jest i działa. Jedyne, co mnie zastanawia tutaj, to to, że jest tu trochę mokro, a klucz do tego prysznica mamy tylko my. Więc jest to mega ciekawe, czy ktoś tu był, czy po prostu to, nie wiem, ta woda sobie leci raz na jakiś czas. Z odpływu nie śmierdzi, tak jak pisali tutaj goście w opiniach, więc plusik. Wrażenia po prysznicu ok. Woda była ciepła, z dużym i mocnym strumieniem. To mnie to bardzo zadowala. Najważniejsza rzecz podczas prysznica. Nie było żadnego płynu ani szamponu. To uważam, że to jest duży minus, jak na to, że to jest hotel.
Ja też już się umyłam. Jest w porządku. Ten prysznic jest jak najbardziej w porządku. Jedyne, co zauważyłam, bo ja myłam głowę samą, więc wiecie, musiałam się pochylić, że tu nie było wyczyszczone. No i fakt tego, że jeżeli idziecie tutaj, tam na zewnątrz są jacyś ludzie, jakiś remont jest, więc musicie tutaj przyjść ze wszystkimi swoimi ubraniami, żeby je na siebie nałożyć. A mamy tylko te dwa wieszaczki. To tyle ode mnie. Pa!
Wyszliśmy, kochani, na zewnątrz, jest piękne słońce dzisiaj i w sumie to nie tak nawet, że z własnej woli, tylko po prostu nas wyrzucili, bo się okazało, że posiedzieliśmy troszkę za długo, nie ogarnęliśmy tego, ale no można było to powiedzieć w o wiele milszy sposób. A zdarzyło się tak, że przyszedł koleś, chyba właściciel, bardzo bezpośredni, i otworzyłem i powiedział, że doba hotelowa się skończyła, proszę wyjść, macie państwo 10 minut. Bardzo niemiło. Okazało się też, że restauracja nie jest restauracją hotelu, tylko restauracją zewnętrzną i od godziny 12 jest otwarta. Więc siedzimy teraz w samochodzie i czekamy, aż się otworzy, żeby przetestować jedzonko tutaj, no bo jak tutaj nocujecie, to pewnie byście też coś zjedli, a jedyna opcja zjedzenia jest tutaj właśnie, w tej restauracji. Punkt 12, możemy wchodzić do restauracji, sprawdźmy, jak ona wygląda i czy tam jest smaczne jedzonko.
Zacząłem się tak rozglądać tutaj po tej restauracji i powiem wam, że naprawdę jest solidny wystrój. Powalone mają tu fotele, mają tu świetne obrazy, witraże. Naprawdę wygląda to bardzo solidnie.
One są bardzo ładne, ale są pokazowe, bo my mamy takie zwykłe.
To prawda, jest jeden ładny stolik, który ma właśnie takie fajne fotele, ale to jest fotel, na którym jest rezerwacja. Rezerwujecie sobie stolik tutaj i macie dowolne fotele. Dostaliśmy już nasze kawusie. Trzeba przetestować kawusie. Zwykła kawusia, czarna. Nic takiego wow, nic takiego ble. Fajna kawa po prostu. I dostaliśmy też również czekadełko w postaci pasztetu i żurawiny. Średnio zagrycha przed naleśnikami i knedlami, ale jest. Fajny pasztecik. Wydaje mi się, że może być samoróbny, ale nie jestem pewien.
Do kawy mi się średnio pasuje.
<laughs> Ta żurawinka fajnie wchodzi, nie?
No.
Do niego.
Prawda.
Jedzonko przyszło. Tak wyglądają moje naleśniczki. One wyglądają naprawdę fajnie, jak za tą cenę. Próbujemy naleśniczka z serem. Fajnie przypieczony z zewnątrz. Jest taki chrupki. Real talk, jedne z lepszych naleśników, które jadłem ostatnio. Właśnie przez tą taką chrupiącą skórkę, bo w środku są takie soczyste, nie zasuszają, nie są takie klejące. Środek jest idealny.
Ej, fajnie, dużo.
Mhm.
Ten ser w środku jest trochę pomarańczowy, jakby ze skórką pomarańczową.
Jak?
Daj. Nie lubisz klusek.
No ja nie lubię klusek ogólnie, ale dobra. No dobra, kluski. Ocenę tutaj zostawię Natalii, nie mi. Dla mnie to jest prosto klucha.
Ale mega dobre są te naleśniki. Dziwna ta śliwka. Bardzo fajna. Ta śliwka jest taka trochę... Ale chyba to nie jest teraz sezon na śliwki, więc zrozumiałe. Knedle są bardzo fajne, byłabym bardzo zadowolona, gdybym wcześniej nie spróbowała tamtych naleśników. Jestem troszeczkę mniej zadowolona, ale to tylko przez pyszność tamtego, a nie przez niepyszność tego. Jak coś, to ja odwołuję, że te śliwki były takie i w tym pierwszym była taka trochę dziwna, ale w każdym innym była pyszna.
Kochani, podsumowując cały nasz pobyt tutaj w najtańszym hotelu, czy był on najgorszy? Nie. Czy był on słaby? Tak. I to dosyć bardzo. Z tego co widziałem, to prowadzone tam też są prace remontowe w tym momencie, więc możliwe, że niedługo będzie trochę lepiej. Restauracja obok jest naprawdę fajna, bardzo klimatyczna, z bardzo dobrym jedzeniem, które jest w fajnych cenach. W restauracji są też dwie bardzo ładne sale, które naprawdę budują ten klimat i się czujesz naprawdę królewsko.
Jedna sprawa, kochani. Błąd początkującego youtubera. Nie włączyłem kamery, kiedy po prostu prowadziliśmy dialog z właścicielem tego hotelu. Tak, to dokładnie ta sama osoba, która podeszła do nas do pokoju i powiedziała, że mam 10 minut na wyjście. Teraz powiedział mi, zatrzymał się, powiedział, że a wy coś kręcicie na YouTube'a? Jakieś vlogi, coś robicie? Mogliście mówić, mogliście pisać. Kolejnym razem przy rezerwacji mamy dać znać, że coś robimy na internecie, bo tak nie pisać nic to głupio i w ogóle. I od razu był taki milutki i w ogóle, no widać, że mu się trochę głupio zrobiło, że nas wywalił. My nie jesteśmy tutaj po to, żeby dostać special treatment, my jesteśmy po to, żeby pokazać, jak jest naprawdę. Kochani, szybka refleksja jeszcze. Bo powiedziałem, że nigdy bym tu nie wrócił. Aczkolwiek widzę, że oni mają remont, a ten nasz pokój na bank nie był remontowany. Więc jeśli ten hotel będzie wyremontowany i właściciel będzie nalegał, żebym tu wrócił, to przyjadę po prostu i obejrzę każdy pokój i dam wam znać, jak to wygląda teraz po remoncie. Ponieważ sam budynek ma ogromny potencjał, restauracja jest bardzo ładna, hole, sale, wszystko jest naprawdę wow, tylko te pokoje i łazienki. Więc jeżeli to będzie wyremontowane i właściciel zarzeknie się, że teraz każdy pokój ma fajne warunki, to tutaj wpadniemy jeszcze raz i zobaczymy, jak jest. Elo.